No to zaczynamy. Dzień dobry Państwu. W takich pięknych okolicznościach, natomiast zamglonych niestety. Ja mam nadzieję, że to się, że to się rozpogodzi, może, może nie, nie dzisiaj. To jeszcze, to jeszcze coś nagram takiego, żeby było ładnie dookoła. Ale bardzo ważny temat chciałem poruszyć. Technik endoskopowych w ginekologii. Endoskopia w ginekologii to praktycznie laparoskopia albo histeroskopia. To są te dwie rzeczy, które wykonujemy najczęściej w leczeniu różnego rodzaju zmian w obrębie narządów płciowych, torbieli, jajników, mięśniaków, raczej nie zmian nowotworowych, chociaż też operuje się już teraz na świecie i w Polsce zresztą też choroby nowotworowe metodami endoskopowymi. Ja, moja idea jest nagrywania tych filmów, to jest taka, żeby to było przystępne. Ja nie chcę robić z siebie jakiegoś tutaj naukowca, wielkiego specjalisty. Raczej bym chciał, żeby każdy, każdy to, co mówię, po prostu rozumiał, więc będę, będę mówił w najprostszy sposób, jaki się da. I, i ten film będzie, będzie bardzo przewrotny. Dlaczego? Zaraz Państwo usłyszycie. <clears throat> Mianowicie niezaprzeczalnie techniki endoskopowe, czyli laparoskopia i histeroskopia, są, są, laparoskopia, jeszcze powiem krótko, to operacja przez takie małe dziurki w powłoce brzusznej, gdzie kamerę, kamerę, którą się obserwuje, którą się, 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 się bada okolice po to, żeby można było coś tam zoperować, się przebija, przekuwa przez pępek. Natomiast, natomiast wykonuje się powyżej spojenia łonowego, no, im niżej, tym lepiej, chociaż też nie zawsze technicznie to jest lepiej, ale zostawmy warunki techniczne. W każdym razie dwa, trzy nacięcia, poprzez które drobne, krótkie, półcentymetrowe, jednocentymetrowe nacięcia skóry, poprzez które wbija się, no bo tak trzeba to nazwać, wbija się przyrządy, instrumenty operacyjne, które służą tej, tej, temu operowaniu. I to są, to, to tak by wyglądała, tak by wyglądała laparoskopia. Natomiast histeroskopia jest, można powiedzieć, jeszcze mniej inwazyjna, dlatego że jest to dojście od strony pochwy, czyli po założeniu wziernika do pochwy, po uwidocznieniu szyjki macicy, wchodzi się poprzez kanał szyjki macicy, który w specjalny sposób się rozwiera, otwiera się go, wchodzi się do środka, do macicy, jeszcze raz powtarzam, od strony pochwy, czyli bez żadnych nacięć na skórze, bez żadnych obrażeń, bez żadnych widocznych zewnętrznie potem, później spraw. Czy to jest, znaczy to jest świetne, bo, bo, bo nie ma żadnych uszkodzeń nawet na skórze. Wchodzi się do macicy i można tą macicę od środka operować. Tak jak powiedziałem, przydatne w wielu sprawach. Jeżeli chodzi o te operacje od strony brzucha, gdzie wchodzimy, to zmiany w jajnikach, torbiele, guzy, zmiany w macicy, mięśniaki, różnego rodzaju wzrosty, z różnego rodzaju problemy z jajowodami, torbiele i tak dalej, <clears throat> ciąże pozamaciczne, które wymagają leczenia operacyjnego, bo nie zawsze wymagają leczenia operacyjnego. Jeżeli chodzi o histeroskopię, no to, to też wewnątrz macicy umiejscowione różnego rodzaju zmiany, przerosty błony śluzowej, yy, mięśniaki takie wewnątrzmaciczne, polipy, różnego rodzaju zmiany. Proszę Państwa, te operacje są niezaprzeczalnie dobre i godne rozwijania. One dają mniejszy uraz dla kobiety, szybsze, szybsze dochodzenie do zdrowia, krótszy przebieg pooperacyjny. Właściwie po wielu operacjach endoskopowych pacjentka może wyjść, jeżeli nie tego samego dnia do domu, bo często tego samego dnia, kiedy jest robiony zabieg, właściwie po kilku godzinach po zabiegu, to na pewno następnego dnia wychodzi ze, ze, ze szpitala, czy z kliniki, czy z gabinetu. To jest, to jest dobre, to jest mało urazowe, ale trzeba sobie zdać sprawę, że to są technologie, które nie tylko mają same plusy. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o polskie warunki, o tym się nie mówi. To jest temat taki tabu, bym powiedział. To, to są operacje, które są kosztowne. A kosztowne są nie tylko ze względu na wyszkolenie, żeby profesjonalnego takiego endoskopista, takiego lekarza, który tego typu operacje wykonuje, żeby wyszkolić, to, to jest po prostu potrzeba dużo czasu i, i co z tym idzie dużo pieniędzy. Natomiast one są kosztowne z bardzo prostej przyczyny, dlatego że sprzęt do nich używany jest po prostu drogi. Oraz jest coś, co w polskich warunkach kompletnie się nie, yy, się nie, trudno nie sprawdza, po prostu co nie zrealizowane, mianowicie prawie, prawie nigdzie nie patrzy się na coś takiego, czym jest amortyzacja sprzętu. W renomowanych klinikach na świecie, udało mi się w paru takich być, pewne narzędzia, pewne instrumenty stosowane w tych operacjach są, są dosyć często wymieniane na, na nowe. One się po prostu zużywają. Ja już nie mówię o technologiach, gdzie operacji z robotami, gdzie w ogóle końcówki, które wprowadza się do wnętrza ciała człowieka, Są po prostu jednorazowe. I to są ceny tych, tych jednorazowych końcówek, to są ceny w tysiącach dolarów. Nie złotych, tylko tysiącach dolarów. W polskich warunkach praktycznie Narodowy Fundusz Zdrowia tego typu procedur nie rozlicza, bo zdaniem Narodowego Funduszu Zdrowia taniej jest, taniej jest otworzyć brzuch, normalnie nożem chirurgicznym, skalpelem, wyjąć zmianę na wierzch, obciąć ją, wyciąć ją, zaszyć paroma szwami, które kosztują pięćdziesiąt złotych i, i na tym zakończyć temat. Trzeba sobie zdać sprawę, że ten sprzęt do tych operacji endoskopowych, do laparoskopii, do histeroskopii jest potwornie drogi. Jeżeli on nie jest wymieniany, jeżeli on nie jest odpowiednio amortyzowany, to zużycie niesie ze sobą różnego rodzaju niebezpieczeństwa. Osobiście byłem świadkiem operacji i nawet żeśmy zrobili potem taki opis, naukowy opis tego, te, te, tego incydentu, gdzie ja do tej operacji asystowałem. Mojemu koledze, mojemu koledze pękło narzędzie. Pękło narzędzie, pękły nożyczki, takie malutkie, maluteńkie nożyczki, którymi tam w środku, w środku w brzuchu operował, coś tam przecinał. No pękły, no pękły, pękły, trudno powiedzieć, czy to była wada materiału, czy to było też po prostu nadmierne ich zużycie. Był to gigantyczny kłopot, no, poszukiwania te, te, tego kawałka metalu, ostrego, niewątpliwie malutkiego, ale jednak to, to była cała afera. Także proszę Państwa, przesłanie moje tego filmu jest takie. Endoskopia i laparoskopia, i histeroskopia jest świetną metodą. Natomiast zwracam uwagę, że trzeba mieć niebywałe zaufanie do lekarza, który nas operuje. Trzeba z nim bardzo dokładnie omówić plusy i minusy takiej operacji, czyli co będzie dla Ciebie, pacjentko, co będzie dla Ciebie lepsze, a co może ewentualnie być gorsze. I oczywiście to też nie jest tak, że prywatna klinika to, to równa się i, i za to, że pacjentka zapłaci kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy złotych, że to równa się, że ta operacja będzie na najwyższym poziomie. Zwracam uwagę, trzeba, trzeba zakres operacji, co będzie robione, omówić ze swoim lekarzem, przeanalizować to i rozważyć plusy takich delikatnych technik, tak? Plusy i minusy. Czasami naprawdę lepiej jest wykonać zamiast cztery pięć cięć jednocentymetrowych na skórze brzucha, czasami jest lepiej wykonać, nie wiem, może pięcio-sześciocentymetrowe przecięcie, otworzyć tą powłokę brzuszną, zrobić tą operację w przeciągu piętnastu minut, dwudziestu minut, pół godziny, niż silić się, żeby była, wiecie, nazwa dla nazwy, że to jest endoskopia i, i robić coś przez kilka godzin z dużym obciążeniem ze strony anestezjologicznej wtedy też dla pacjentki, czasami bywa tak, Zamiast to po prostu uczynić szybko, krótko i sprawnie. Pamiętajcie, mówi się bardzo często, nawet lekarze, bywa tak słyszę, że, że w tym szpitalu dobrze leczą. Szpital, ten szpital dobrze leczy. Oddział dobrze leczy. Proszę Państwa, nie szpital leczy, nie oddział leczy, tylko leczy lekarz. I teraz nawet tak, to nie leczy jakiś lekarz, tylko leczy cię kowa, ko, konkretnie Kowalski, Ksiński, Ziętkowiak. Z nim masz rozmawiać przed operacją, przed operacją, z tym, który cię będzie operował. Porozmawiaj z nim. Dojdź z nim do porozumienia. Tak? Lekarze często tego oczekują, żeby z nimi po prostu porozmawiać. I nie mówię tu bynajmniej o jakichś gratyfikacjach finansowych i dogadywaniu się, panie doktorze, bo ja panu dam. Nie, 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 to wcale nie o to chodzi. To są sprawy oczywiste. Lekarz wykonuje swoją pracę i za tą pracę jest wynagradzany. Jak, przez kogo, to jest gdzie, to, to, to jest zupełnie temat na osobne jakieś tam nagranie. Warto wiedzieć, kto cię operuje, w jaki sposób cię będzie operował, po co, jakie będą tego efekty, no i omówić tą technikę. Czy ma być to technika endoskopowa, czy też technika tradycyjna. Proszę Państwa, temat bardzo trudny, bardzo ważny, ale polecam wszystkim zainteresować się, szczególnie jeżeli masz być to Ty operowana. Jeżeli będą jakieś pytania, tradycyjnie bardzo chętnie proszę o komentarze. Będę te wszystkie uwagi zbierał, analizował i jeżeli coś tam się uzbiera ciekawszego, to, to będę na to starał się odpowiadać w jakichś tam kolejnych filmach. Bardzo dziękuję Państwu na, za uwagę i pozdrawiam z tej coraz bardziej zamglonej krainy. Dziękuję.